A to jest twój przodek czy mój teraz będzie?
Nie.
Co?
Nie wiem.
Czy to będzie Bóg Staneczko Lates? Staneczko Krates. Staneczko Krates. O! Bóg Staneczko Krates. Może być? Też był mój przodek. Z tego okna popatrzę. Teraz Iza zadzwoni dzwonem szczęścia, który mój proprzodek Bóg Pioterles. Więc tak, Bóg Pioterles stworzył ten dzwon, dzwon szczęścia, dzwon szczęścia. Kto zadzwoni tym dzwonem szczęścia, będzie miał szczęście na 2 lata. Później trzeba zadzwonić znowu. Znaczy w sumie trzeba się tu zebrać do kupy, przyjść, zadzwonić i wrzucić monetę. Myśmy wrzucili 20 euro.
Robisz mi to zdjęcie, czy ty?
Ja chciałem tylko powiedzieć i ty zadzwonisz. Dzwonisz? Jeszcze raz. Czekaj. No. Dobra, już.
We łbie ci <laughs> zadzwoń.
Dobra, dobra.
Już.
Iza chciała przedobrzyć, chciała mieć więcej jak 2 lata, ale niestety Iza to tak nie działa. Bóg Pioterles
Zrób mi zdjęcie.
jakby przygotował się na coś takiego, że ktoś będzie chciał dzwonić kilka razy. I ten, kto zadzwoni przynajmniej 4 razy w ciągu jednej minuty, odpada mu ręka w pierwszą noc.
To dobrze.
No.
Dobrze.
Nie, tobie ręce nie mogą odpaść, słuchaj. <laughs> Tobie mógłby odpaść język. <laughs> Ręce zostaw, język. Ja tam zadzwonię do tego Boga Pioterlesa. Nie dzwoń już. Więc ja już dzwoniłem do Boga Pioterlesa i Bóg Pioterles zmienił opcję w dzwonieniu dzwonem i jednak po 5 uderzeniach odpada język każdej żonie, która tutaj przyjdzie. Bóg Pioterles, mój przodek to był, tutaj właśnie zamontował drzwi dla niechcianych gości. Taki niechciany gość mógł odpiąć sobie kłódeczkę w kształcie serduszka. Proszę, taka to była, o, proszę, proszę, taka kłódeczka. Taki niechciany gość mógł...
Weź no idź stąd.
Ale ja opowiadam! I to są bardzo ważne rzeczy. Tu ten Bóg Pioterles, to mój przodek chciałem jeszcze raz powiedzieć. To mój przodek chciałem jeszcze raz powiedzieć. Tą kłódeczkę w kształcie serca sobie odpinał dla nieproszonych gości. I ten nieproszony gość mógł skorzystać z drogi ewakuacyjnej. Gdy był niechciany, Bóg Pioterles pozwolił mu oddać swoje życie w imię... Strasznie wieje. Iza, w imię czego mógł oddać swoje życie? W imię głupoty. Wchodzimy właśnie na drugą twierdzę Boga, również z mojego rodu. Staneczko Krates się nazywał. Nie wiem, czy wszyscy znają tą historię.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
To był Bóg niewinności. Bóg cichego kłamstwa i <laughs> Bóg dyskotek. Słyszysz to? Staneczko Krates to był Bóg dyskotek. Wchodzimy właśnie na jego starodawną dyskotekę. On tu odprawiał swoje modły
Do 5 rano.
z niewiastami do 5 rano.
Przyjeżdżał pociągiem o której? O 6:00? Chodź, Iza, pokażę ci, gdzie się kiedyś szlachta bawiła. Tutaj właśnie stał pierwszy ochroniarz, który kasował bilety. Staneczko Krates mówił, że mężczyźni płacą, kobiety nie płacą.
No z jakiej racji?
Tam na dole była przebieralnia. Kobiety się tam przebierały w te swoje odzienia, bo one, żeby wejść na górę, strasznie się pociły, więc tam też była część, można powiedzieć, że można było się umyć i obmyć. Oczywiście schody z łaźni prowadzą na górną część tej całej dyskoteki. Tutaj mamy parkiet R&B. Teraz idziemy na parkiet densowy. Tutaj kobiety wywijały swoimi ciałami. Proszę, o tutaj. Tutaj właśnie. O, w tym miejscu. W tym miejscu. Dzięki tej metalowej rurze, ona wcześniej ona służyła do tańców. W późniejszym okresie pradziad stwierdził, że ona nie może stać luzem, tylko trzeba ją przyczepić do ściany. Po prostu jak dyskoteka się już skończyła, to już tutaj nie miała swojej, można powiedzieć, siedziby, tu już nikt nie zarządzał tym. To po prostu przychodziły niewiasty i one same tańczyły bez muzyki. Dlaczego tą rurę właśnie, tutaj tą rurę, stwierdzili po prostu, że dla bezpieczeństwa, to jest bezpieczeństwo i higiena, żeby po prostu ją przymocować starannie do tutaj zabudowy, żeby nie można było nogi przełożyć, pośladka. Tu stał DJ, tu patrzał przez tą dziurę, tu przez tą dziurę patrzał, ile niewiast jeszcze wejdzie na dyskotekę. Się jakiś piany zrobiłem, tak mi się na wspomnienia wzięło.
Co to się stanęło?
Staneczko Krates oczywiście władał tym całym terenem. Tutaj władał, bo temat ci się nie podoba, dlatego był lepszy.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Staneczko Krates władał tym całą tą posiadłością, czerpał z tego zyski. Oczywiście niewiasty, które tu przychodziły, nie przynosiły żadnego dochodu. To one miały wkład własny i to w zupełności wystarczało.
No, zobacz, to ten ochroniarz jak tu widział, to widział, kto idzie na dyskotekę. Zobacz. A jak ktoś nie był grzeczny, to go po prostu stąd wyrzucał i łamał mu kark. I taka osoba po prostu już nigdy na dyskotekę do Staneczko Kratesa nie przychodziła i za. To są po prostu fakty. Tam nawet herb jest, zobacz, dyskotekowy. Tam. Widzisz? Nie wiem, czy to będzie widać, ale tam jest jeszcze herb Staneczko Kratesa, króla dyskotek. <laughs> I najlepsze jest to, że on tu gdzieś miał stację. Pociągiem <laughs> tutaj jechał do domu. Wiesz? I on <laughs> zawsze wracał o 5 rano.
Aha. O której to się wraca, Tadziu?
Ale co wraca, to wraca. Po gitarę przyszedłem. <laughs> O 5. No.
Ale nawet później.
A nawet później. To jest miejsce publiczne. Tu każdy mógł przyjść. Oczywiście ten, kto potrafił się zachować. Ale jest takie miejsce tutaj w tym rejonie, w którym Staneczko Krates przyjmował <laughs> osobiście. Osobiście. I zobacz tam, ten biały dom. Ten o, tam. Tam. Staneczko Krates przyjmował osobiście wszystkie zwaśnione niewiasty. Wsiadaj do naszego wehikułu czasu. Jedźmy. Pakujmy te bażoły. Szkoda, że ta dyskoteka już tutaj nie działa. Szkoda, naprawdę. I za ja bym tu jeszcze raz przyjechał. Poważnie. Poważnie.